To Ci pokażę, jak możesz wyłączyć panel sterowania w swoim iPhone'ie, gdy jest zablokowany. Oznacza to, że kiedy Twój iPhone będzie zablokowany, nawet jeśli przesuniesz w dół, panel sterowania się nie uruchomi. Aby to zrobić, jest to bardzo proste. Musisz otworzyć ustawienia swojego iPhone'a, a następnie przewinąć w dół do opcji rozpoznawania twarzy i kodu. Naciśnij w tym miejscu. Wprowadź kod, aby odblokować dostęp i kiedy już tu jesteś, po prostu przewiń w dół. Jak widzisz, pojawia się opcja centrum lub panelu sterowania. Musisz wyłączyć tę opcję. Gdy jest już wyłączona, nie musisz robić nic więcej. W momencie, w którym Twój iPhone będzie zablokowany, panel sterowania nie uruchomi się. To naprawdę takie proste. Mam nadzieję, że okaże się to przydatne. Jeśli chcesz wykorzystać pełny potencjał swojego iPhone'a i abyśmy w prostych krokach Ci to wyjaśnili, zajrzyj do opisu. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu.